Siemano, dzisiaj będzie jeszcze jeden film o tym, jak znaleźć swoją pasję. I ja jakby jestem w procesie obecnie poszukiwania cały czas, aczkolwiek znalazłem pasję i zajawkę w nagrywaniu tych filmów. Czuję to po prostu, czuję tą ekscytację, nie? I to jest punkt pierwszy, podążanie za ekscytacją, za takim uczuciem, które nas po prostu aż rozrywa, nie? Jeżeli sobie myślimy, analizujemy różne rzeczy, różne kierunki, którymi możemy w życiu pójść i czujemy takie aaa, no to to jest prawdopodobnie to, w jakim kierunku chcemy na ten moment iść. Być może okaże się, że wcale to nie jest to ostatecznie, ale niemniej jednak idąc w tym kierunku, gdzieś tam odkryjemy kolejne warstwy na pewno do tego, żeby się do tego dokopać. I intencja, i również odwaga i chęć podążania w tym kierunku, nie? Bo dopóki jesteśmy zamknięci w takim mindsecie, że nie mamy czasu na siebie, że nie mamy czasu na swoją pasję, nie mamy czasu na to, żeby znaleźć to w ogóle, bo praca, coś tam, coś tam, wymówki i tak dalej, no to niestety prawdopodobnie może być tak, że utkniemy w życiu, które nas nie zadowala, jesteśmy w nim nieszczęśliwi do końca życia, na przykład pracując w fabryce i się męcząc, będąc w środku, w duchu jakimś zajebistym artystą czy twórcą, który nigdy po prostu nie miał odwagi na to, żeby pójść przed siebie za swoim głosem wewnętrznym serca, za swoją ekscytacją. Więc jakby znowu to się skłania do obserwowania siebie, nie? Obserwowania swojego ciała, obserwowania e, tego, co czujemy w środku i z, zidentyfikowania tej ekscytacji, nie? I jak jest ta ekscytacja, to po prostu idź tam, idź tam, idź tam, nie? Druga opcja, generalnie, zazwyczaj, która tak po prostu jest, i słuchajcie, ciekawe, bo do mnie dzisiaj przyszedł sen, nie? Do mnie, co, co, co mnie zainspirowało do tego, żeby nagrać ten film, to jest to, że przyszedł do mnie dzisiaj sen, taki jasny sen, nie? Czyli taki sen, który po prostu był bardzo wyraźny, bardzo dokładny i takie sny zawsze są zsyłane przez Wszecha, żeby zwrócić na nie uwagę, bo one same na siebie zwracają uwagę, nie? Że budzimy się i a, ten sen był jakiś taki wyjątkowy, to nie była rozmemłana papka jakaś, tylko bezpośredni przekaz do nas. I w tym śnie ja generalnie śniłem y, W najprostszy sposób po prostu Wszechu mi to przekazał. Ja jak byłem mały, to bardzo dużo czasu lubiłem spędzać przed lustrem, yy, robiąc różne miny, wygłupiać się i tak dalej, z marzeniem, żeby być aktorem. Nigdy jakby w tą stronę nie poszło i w ogóle jakby... Ale czułem taką mega ekscytację, taką mega zajawkę, że ja potrafiłem codziennie, po, po, nawet po kilka godzin stać przed lustrem i się wygłupiać, nie? I jakby teraz do mnie przyszło, jeszcze kilka razy w życiu do mnie wracało takie, o to aktorstwo, to aktorstwo, nie? I tam nie, nie pamiętam dokładnie, co w tym śnie się działo, ale generalnie takie było, że idź w tą stronę. No, ale ktoś mi chyba powiedział w tym śnie takie, dawaj mordo, masz to zrobić, nie? I, mi, i miałem flesze właśnie z dzieciństwa i tak dalej, więc jakby to, czym byliśmy podekscytowani na maksa w dzieciństwie, to zazwyczaj jest nasza ekscytacja. I jak ja się z tym połączyłem, to ja dalej czuję ekscytację z tym, że mógłbym być aktorem, nie? To musi być fajne po prostu zajęcie zajawkowe, nie? Eee... Więc jakby być może otwieram się na to, że jakoś tak pójdzie moja ścieżka. Na razie za dużo się rzeczy dzieje w moim życiu, więc też to odkładam na później, ale mam to na uwadze i wysyłam intencję, żeby jeżeli to jest dla mnie, ja tak robię, nie? Żeby się nie męczyć za bardzo w życiu z poszukiwaniami, z szarpaniami, bo to, bo to jest męczące. Ja robię tak, że wysyłam intencję, że jeżeli coś jest dla mnie, to niech się pojawi po prostu ścieżka przede mną, o tak, pu, przed moimi oczami. I one się wtedy pojawiają. Naprawdę, one się wtedy pojawiają, jeżeli tak ma być. Tak samo zrobiłem z kotem, który się nie pojawił w końcu. W Norwegii chciałem wziąć sobie kota, nie? Żeby nie czuć się tak samotnie. I wysłałem intencję, jeżeli ten kot ma być dla mnie, no to niech się pojawi. Kot się nie pojawił, okazało się, że wyprowadziłem się z Norwegii, więc jakby chwała za to. I również może tak być, że to nie jest dla mnie, bo moja misja i coś, co ja mam robić, to jest zupełnie innego. Być może to są te filmy, być może to jest praca z roślinami w Ekwadorze. Nie wiem jeszcze tego do końca. Na razie jakby czuję się spełniony, czuję się szczęśliwy, czuję, że robię coś fajnego dla siebie, więc gdzieś tam żyję w tej ekscytacji już, nie? Życiowej. Więc można powiedzieć, że znalazłem swoją pasję taką do życia. Eee, ale wiem, ale przez całe życie błądziłem, przez całe życie błądziłem. Jeszcze niedawno moja, moja dziewczyna, yy, która po prostu odnalazła swoją zajawkę, nie? Odnalazła swoją zajawkę. Yy, Ja jej zazdrościłem po prostu na początku naszej relacji. Zazdrościłem jej zwyczajnie, tak, no, w taki toksyczny sposób. Ja się biłem w głowę, nie? Że co ja robię, dlaczego ja jej zazdroszczę w ogóle, przecież to jest nie w porządku, nie? Zazdrościć swojej dziewczynie. A ja wyrzynałem z siebie żyły za pieniądze w ciężkiej pracy. Fakt, że zarabiałem sporo kasy, ale byłem nieszczęśliwy, kurwa, z tym wszystkim, bo czułem, że to nie jest to, co ja chcę robić, nie? I codziennie muszę gdzieś tam w jakiś sposób się zmuszać, forsować do tego, żeby chodzić i zarabiać te pieniądze. I miałem taki moment, pamiętam, że czułem normalnie zazdrość taką, że jej się udaje, że ona idzie już swoją drogą, to jest taka wolność, nie? Jest taka wolność, że se robisz, co chcesz. Se robisz, co chcesz. I naprawdę myślę, że to jest jeden z elementów takiej wolności w ogóle, swobody w sobie samym, że mogę pójść gdzie chcę, mogę robić co chcę, bo robię to, co lubię. I jeszcze przy okazji to przynosi mi pieniądze, to już w ogóle super, nie? Także myślę, że dwie rzeczy, nie? Warto zwrócić właśnie, cofnąć się do dzieciństwa, zobaczyć, co jako dziecko było dla nas takie ekscytujące, nie? I to może być właśnie to, albo po prostu podążanie za swoją ekscytacją tu i teraz, nie? Najpierw ją zlokalizować, najpierw ją zlokalizować, znaleźć ją w sobie, nie? Kiedy jest taki ogieniek mały się zapala w tobie, nie? Co to jest? Co to jest? I podążyć za tym ogienkiem. Mam świadomość też tego, że czasem ten ogień w ogóle się nie pojawia, bo ja byłem kiedyś narkomanem na samym dnie po prostu życia, rzeczywistości. Ja nie widziałem żadnego koloru w życiu. Miałem taką deprechę, miałem taki po prostu stan psychiczny non-stop, że ja nie widziałem żadnego koloru. Nie widziałem żadnego koloru, nie czułem żadnej ekscytacji, nie? Więc też trzeba mieć na to baczenie, że jeżeli nie ma tej ekscytacji w nas w ogóle żadnej, no to znaczy, że trzeba najpierw zadbać o siebie, zadbać o swoje zdrowie fizyczne, psychiczne, żeby po prostu zacząć czuć się dobrze we własnym ciele, a jak ciało zacznie czuć się dobrze, no to wtedy te uczucia ekscytacji i te myśli i te kierunki zaczną się pojawiać. Nie ma obaw. Także to tyle. Dzięki i życzę wszystkim, żeby znaleźli swój szlak, żeby znaleźli swoje powołanie, bo jeżeli realizujemy siebie i robimy to, co lubimy, to, co kochamy, to po prostu przyczyniamy się do rozwoju tej planety, bo robimy wszystko z zajebistą jakością, nie? Ja tego już doświadczyłem, pamiętam w szkole, nie? Jeszcze opowiem tylko taką krótką anegdotę, że były te nauczycielki takie wredne, takie lochy po prostu, nie? Okropne, co widać, że nienawidzą swojej roboty i wyżywają się na tych dzieciach, nie? Za to, że nie kochają swojego życia, nie? I to, jaka to jest odpowiedzialność w ogóle też? Ludzie, weźcie kurwa odpowiedzialność, nie? Dlaczego wy, wyżywać się na dzieciach za to, że się postąpiło nie tak w życiu? No trochę to jest kurwa okrutne, bym powiedział, nie? Nie? A była jedna taka pani, pamiętam, która była gwiazdą, która była świecącym słońcem w szkole. Ona po prostu, później była moją wychowawczynią w ogóle. Ona po prostu robiła to wszystko z takiej pasji. Ona miała pasję, żeby tym, żeby tym dzieciakom pomóc, żeby do tych dzieciaków przemówić. Ona potrafiła to robić w taki młodzieżowy sposób, nie? Sama była młoda też swoją drogą, ale po- potrafiła dotrzeć do nas, naprawdę, nawet do najtrudniejszych przypadków. Więc yy, i to jest człowiek z powołania serca. Widać było, że ona idzie z sercem na dłoni, nie? Ona ma misję tutaj. Ona robi coś, bo to kocha. I tacy ludzie tworzą zmiany, tacy ludzie tworzą po prostu, tworzą, tworzą piękno, miłość, yy, która się rozszerza na tym wszechświecie. Więc życzę wszystkim jeszcze raz właśnie odnalezienia tej ekscytacji, odnalezienia tej miłości i pierdolenia wszystkich zasad, uwarunkowań i zdecydowania się na to, żeby nie oglądać się za plecy i podążać w swoim kierunku, bo wiecie, ja teraz rozmawiam z bardzo wieloma ludźmi i bardzo wiele ludzi jest właśnie na tym etapie życia, że po prostu olewają swoje stare, starą pracę, pieniądze i tak dalej. To wszystko kładą na bok, wypierdalają to w pizdu, wchodzą w strefę takiego dyskomfortu i obawy, że co to będzie w ogóle teraz, nie? Bo teraz jakby nie, nie wszystko od razu się rozkręca. Na początku możemy nie mieć pieniędzy, możemy mieć różne jakieś kataklizmy i tak dalej. Trzeba przez to wszystko przebrnąć. Ile mieć odwagi na to, nie? Ale ludzie robią to coraz częściej, bo już mają dość duszenia się w takich życiach w pudełku yy, tej niewoli, nie? Bądźmy wszyscy wolni, róbmy co chcemy. Tego Wam życzę i wspieram mocno również wszystkich, którzy już na tym szlaku są. Siemano, peace yo.